Szczęść Boże! Czy słyszeliście o największym przykazaniu? Wiele osób mówi, że no dobrze by być dobrym i wypełniać 10 przykazań. Ale Pan Jezus zostawił nam jedno przykazanie. Powiedział, że to jest największe przykazanie. Będziesz kochał Pana Boga swego całym sercem swoim, całą duszą swoją, całą siłą i całą myślą swoją, a bliźniego swego jak siebie samego. To jest to największe przykazanie, które zostawił nam Pan Jezus. No właśnie, czy my potrafimy kochać Pana Boga całym sercem? A myślę, że wiele osób, które ogląda ten filmik, powie, że przecież oni kochają Pana Boga całym sercem i z całą pewnością wypełniają to przykazanie. Posłuchajcie w takim razie fragmentu o ludziach, którzy też kochali Pana Boga całym sercem. Potem porównajmy, nie porównajmy, a to już zostawiam Wam, ale teraz posłuchajcie Słowa Bożego. Jest to zapisane w pierwszej księdze Kronik, 29 rozdział, wersety od 6 do 9. I złożyli ochotnie swój dar książęta rodów i książęta plemion izraelskich i dowódcy nad tysiącami i setnicy i zarządcy mienia królewskiego. Złożyli na potrzeby świątyni Bożej 5000 talentów złota, 10 000 złotych darejków, 10 000 talentów srebra, 18 000 talentów spiżu, 100 000 talentów żelaza. A kto miał drogie kamienie, składał je w skarbcu świątyni Pana do rąk Jehiela Gerszonity. A lud radował się z tego, że tak ochotnie składali oni swe dary, gdyż z całego serca składali te dary Panu. Również i Dawid, król, wielce się radował. A czy myśleliście o kochaniu Boga całym sercem w ten sposób? Zakładam, że znakomita większość nie. A jednak Pan Bóg mówi, tak też lubię, jak się mnie kocha całym sercem. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię.